Jest taka jedna pani, co u mnie fory ma. To, to, bo zawsze jest na luzie, to właśnie babcia ma. Jest taki jeden facior, przystojny jak James Bond. To kochany mój dziadek, nie znacie go, to błąd. To dla was dziś życzenia, wiersze, piosenki mamy. Dzisiaj wam winszujemy, no i bardzo was kochamy. Kiedy robię jakąś psotę, rodzice skrzyczą mnie. Moja babcia mi wybaczy i mocno szyczu, przytuli mnie. Potem weźmie na kolanka i opowie bajek sto. Moja babcia jest wspaniała i dlatego kocham ją. Dzisiaj mamy święto, dziadka okazja niezwykle rzadka. Ja dziadusia, że jego słowo zawsze wierzę.
Babcia ma święto, to babci dzień, a ja pamiętam o tym. Kwiatki jej dam, buzi jej dam, słonko zaświeci złote. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma. Babcia ma święto, to babci dzień, słoneczek jej namaluj, weź swą, jej starą dłoń, serdecznie ją ucałuj. Babcia moja, la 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 Babcia moja święto ma, babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma. Babcia ma święto, to babci dzień, śmiejmy się więc wesoło. A babcia choć ma lat ze sto, to tańczy z nami w koło. Babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma, babcia moja, la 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 la, babcia moja święto ma.
Babciu droga, babciu miła, tyś mnie na rękach nosiła i opieką otaczałaś, kiedy byłam całkiem mała. Dziadku drogi i kochany, dałeś świat zaczarowany, zabierałeś na spacerki i dawałeś mi cukierki. Dziś dziękuję wam serdecznie, drogi dziadku, babciu miła, za to, że przy was bezpiecznie cały świat mogę zdobywać.
Najdroższy dziadku, to jest piosenka, którą śpiewają twoje wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. O tym, jak idzie z dziadkiem do zoo, o tym, jak z dziadkiem jest mi wesoło. O brodzie dziadka, co śmiesznie kuje, kiedy się dziadka mocno całuje. Najdroższy dziadku, to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta.
Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku.
O tym, jak
Z dziadkiem na pyszne ciastka sobie razem do miasta.
bierzemy O tym, jak
Idę z dziadkiem na lody i na pyszne słodowej wody. Najdroższy dziadku, to jest piosenka, którą śpiewają twoje wnuczęta. Nie o zabawce, ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku.